Dobra, zaczynamy kolejny nudny filmik. No bo co to jest za filmik? Koteczek zadowolony, najedzony, na cieplutkim kocyku i ulubiona zabawa. Byłyśmy zwiedzić drugi pokój, ale Agatka szybciutko wróciła do siebie i mówi: daj mi spokój, ja mam swój raj, mnie jest dobrze, ja się stąd nie ruszam. I zażądała zabawy na kociku. Na kociku zażądała, tak. Czekaj, kochanie, poczekaj, posuń się troszeczkę. O, tak się posuń i teraz będziemy się bawić. O. No i to jest właśnie cała Agatka. Ale jak już mnie znacie trochę, to wiecie, że ja kocham taką nudę. Po prostu taką nudę uwielbiam. Taka nuda dodaje mi skrzydeł. Od razu mi się chce żyć. Od razu się nie martwię, jak tu wchodzę na górę, to nie mam ściśniętego żołądka. Nie zaglądam z niepokojem do kuwety. Nie rozmyślam całe noce, co to będzie, co tu zrobić. I właśnie to mówiłam. Coś. I mi się przerwało. W każdym razie taka nuda jest cudowna, jest stanem wymarzonym i oby trwał jak najdłużej. Taki duć stan. Rozmawiałam z twoją panią, wiesz? Panią, z twoją opiekunką, a nie panią. Co to znaczy panią? Zwierzątka to są też takie niezależne byty. I mają swoich opiekunów, a nie żadnych właścicieli. Prawda? No. I rozmawiałam z twoją opiekunką, panią Krysią, i naprawdę będziesz miała dobry domek, zobaczysz. Cudowny domek. Myślę, że ciebie też pokochają, bo ty masz w sobie to coś takiego. Ty masz w sobie to takie coś cudownego, że ciebie tylko kochać, tak. Moja malutka, ty mi nie podgryzaj opaski mojej nowej, ty. Nie, bo nie będę wiedziała, ile robię kroków. Wiesz? A muszę wiedzieć, żeby ruszać się, bo się nic ta twoja ciotka nie rusza. Tylko do kotków chodzi i u kotków siedzi i tyle. I do pracy i siedzi, i potem przy komputerze siedzi i cały czas tylko siedzi i siedzi. No, a to jesteś podobna do mnie, wiesz? To ty byś chyba też 1000 kroków nie zrobiła. Ja bym też tak się najchętniej bawiła jak ty.
I tak się bawię tak naprawdę. Brzuchem do góry. <laughs> Pogadałyśmy sobie z Agatką. Pogadałyśmy, my się rozumiemy bez słów. I wszystkim życzymy takiej cudownej nudy. Co najmniej, co najmniej, a zresztą ile się da. Bo taka nuda oznacza brak kłopotów. <laughs> Agatko, to popatrz jeszcze tutaj, powiedz ciotkom papa. Tak jakby powiedziała. Ona faktycznie ma tutaj taki wzór.
Szybko, bo to jest coś innego. Pokaż, jak ty się tu ładnie bawisz. Nie tylko na kocyku, umiesz też na drabince. No brawo. Kotek jest taki wesolutki. To nie jest kotek do samodzielnego mieszkania, absolutnie. A ja bym ją wzięła do sypialni, ale musiałabym psy eksmitować, bo ja śpię z nimi. A nie mogę przecież im tego zrobić w ich własnym domu. Poza tym bajeczka do mnie przychodzi. No i niestety dlatego niuńka nasza musi te 2 dni jeszcze wytrzymać. Da radę. Ciotki muszą zabawiać, a nie tam siedzą cicho. Z drugiej strony. Wzięłyby wędki jedna z drugą, nie? Pogadałyby do kotka, pośpiewały jakieś kołysanki. To siedzą i milczą. No, takie to są leniuchy. Wiesz? <laughs> Cudowna kiciuńka. Cudowna. Tak, to się serce raduje, jak się na ciebie patrzy. Niby taka zwykła zabawa, ale jak człowiek pomyśli, że właśnie pewnie nie jeden człowiek to byłby w traumie, że miał takie ciężkie życie, że nie miał co jeść, że nie miał gdzie spać i że spotkało go tyle złego. A kotek proszę. Parę dni i radość życia po prostu w nim buzuje. Nic już nie pamięta. Wszystko wybaczone, ludzie znowu kochani, zaufani, tak? <laughs>